Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Admix i dzisiejszy odcinku będzie właśnie jesienny klimat. No właśnie kochani, pokażę właśnie kilka ciekawych właśnie dekoracji, które właśnie można urządzić właśnie swój pokój i również też pokażę jeden właśnie taki z jesiennego klimatu, taki właśnie odcinek kulinarny, zrobię właśnie pewne ciasto, więc kochani, bądźcie z nami na bieżąco. A my zaczynamy właśnie nasz kolejny jesienny właśnie odcinek związany właśnie z naszym jesiennym klimatem. A jeżeli taki odcinek wam się spodoba, to strzelcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Również zachęcam się na naszego Instagrama, gdzie na pewno są mega ciekawe właśnie też zdjęcia. I na naszego Facebooka, ponieważ to są mega fajne backstage, więc kochani, szukajcie nas właśnie na Instagramie, na naszym Facebooku, a my zaczynamy właśnie nasz kolejny jesienny klimat, czyli właśnie dekoracja naszego pokoju. Chodźcie! Dobra kochani, jak widzicie, zaczynamy właśnie nasz jesienny odcinek, czyli właśnie związany właśnie z klimatem jesiennym. Kochani, jak widzicie, wiem dobrze o tym, że jesień to trochę właśnie już mroźne takie już dni, już troszeczkę trzeba trochę ciepełka sobie właśnie dołożyć, jeżeli chodzi właśnie o nasz właśnie pokój, czy na przykład też urządzić również ten nasz pokój. Więc kochani, jak widzicie, mam taki właśnie kubeczek. Zobaczcie, jest to akurat idealny na ten klimat, czyli właśnie na jesienny klimat. Ten kubeczek akurat zdobyłam w Empiku, kupiłam właśnie chyba za prawie 50 zł i postanowiłam, że sobie właśnie zrobię taką ciepłą kawkę i uwierzcie mi, na takie mroźne dni chyba taka właśnie energia właśnie kawki akurat się chyba nam przyda do naszego właśnie przygotowania naszego właśnie jesiennego klimatu. Więc kochani, sobie wypijemy sobie kawusię i pokażę właśnie wam, co powinniśmy sobie właśnie przyrządzić na ten nasz jesienny klimat. Więc kochani, jak widzicie, na razie mam tutaj akurat pustki. Tu już są moje obrazy, tu już wiszą już od dłuższego czasu, więc tutaj nie ściągnęłam tego specjalnie, ale uwierzcie mi, znalazłam kilka właśnie fajnych rzeczy, które właśnie za chwilę wam pokażę, jeżeli chodzi właśnie o taki jesienny klimat. Więc kochani, trochę wypijemy i kochani, pokażę właśnie kilka ciekawych właśnie rzeczy. Chodźcie. Dobra kochani, jak widzicie, przedtem mówiłam właśnie, że zrobiłam właśnie kawusię, to nadal tutaj go mam. Więc mogę wam zaprezentować, możemy sobie wypić kawkę.
No i co? I teraz właśnie wam pokażę, jakie rzeczy udało mi się właśnie zdobyć z różnych stron internetowych. Przede wszystkim właśnie na Allegro. No i co, kochani? Mam różne ciekawe właśnie rzeczy. Tutaj patrzcie, mam taką właśnie dynię. Udało mi się zdobyć takie właśnie świeczuszkę. Akurat to kupiłam w Pepco, tak właśnie się prezentuje. Również mam kolejną taką ładną świeczuszkę. O, tak się właśnie prezentuje. Tu zdobyłam również kilka takich małych świeczuszek, więc o, tak akurat się prezentuje. Do tego właśnie mamy doniczkę. Zobaczcie, mam również drugą doniczkę, jeszcze taką mniejszą. Zobaczcie, takie właśnie rzeczy florystyczne, czyli właśnie taki do kwiatów, to też za chwilę może będziemy coś z tego akurat przyrządzić. Akurat kwiatów nie mam, ale pokażę właśnie, co powinniśmy właśnie mieć do tego naszego jesiennego, jak widzicie, klimatu. Zobaczcie, mam takie fajne doniczki. Do tego zobaczcie, mam kolejną taką fajną doniczkę. O, taką właśnie akurat sobie zdobyłam. Tak właśnie się prezentuje. Do tego mamy również świeczuszki, zobaczcie. Jakieś właśnie coś tam z francuskiego. I również też taką świeczuszkę sobie też zdobyłam. No właśnie, kochani, oprócz tego mam różne jakieś właśnie bibeloty, takie właśnie na jesienny, zobaczcie, klimat. Mam akurat takie bardziej sztuczne właśnie kwiatki, jakieś właśnie dynie, o właśnie, zobaczcie, dynie przede wszystkim i wiele, wiele innych, to wszystko za chwilę zobaczycie. No i również też mam takie właśnie drewienka, to akurat zdobyłam w Teddy. No i do tego właśnie też takie fajne, szklane, jak widzicie, świeczki też są osobno i takie właśnie szklane nasze właśnie świeczniki. Do tego zobaczcie, jeszcze udało mi się zdobyć taki właśnie, no można powiedzieć taki wieniec, ale do tego. Do tego zobaczymy takie kamyczki, które za chwilę wam pokażemy, jak to wygląda fajnie w wazonie. Mam różne rodzaje. O, właśnie tak się prezentuje. Tutaj akurat mam taki drut ozdobny, w razie właśnie W. No i właśnie takie właśnie, jak widzicie, takie, jak to powiedzieć, takie właśnie żyto, nie, o, owies, chyba owies. W każdym razie takie właśnie dekoracyjne zboże mam, o, zboże, o właśnie, takie właśnie dekoracyjne zboża właśnie akurat zdobyłam też na Allegro. Właśnie, kochani, zacznijmy właśnie od naszej ściany. Jak widzicie, za mną jest właśnie ściana obrazów, które właśnie ściągnęłam moje takie właśnie już taką letnią niestety już porę. Jeżeli chodzi o lato, no to nie noszę takich właśnie, znaczy nie zakładam jakichś lamp czy coś, więc jeżeli chodzi o lato, no to bardzo rzadko. Niektóre na przykład lampy posiadam już na niektórych obrazach. Postanowiłam właśnie, że zrobię właśnie to dla Was, ponieważ kupiłam właśnie moje nowe lampy LEDowe i właśnie sobie powiesimy właśnie na te moje właśnie obrazy. Więc to, kochani, zabieramy się za naszą właśnie robotę.
Dobra, kochani, jak widzicie, już część naszych lampek jest założona. Jak widzicie za moimi plecami, tak właśnie prezentuje się na razie część mojego właśnie jesiennego klimatu w moim pokoju. A jeszcze zrobimy jeszcze jedną właśnie lampę sobie właśnie założymy tutaj właśnie jeszcze na tym obrazie. Chodźcie. Dobra, kochani, jak widzicie, teraz zaczniemy właśnie przyrządzić naszą właśnie kanapę właśnie w jesiennym klimacie. Chodźcie. Dobra, kochani, jak widzicie, mamy już kolejny element, czyli właściwie pozostał nam właśnie parapet. Więc co, kochani, weźmiemy sobie właśnie kilka naszych właśnie przyborów i również urządzimy właśnie nasz jesienny właśnie klimat, akurat właśnie też na naszym parapecie. Dobra, kochani, jak widzicie, udało mi się zdobyć bardzo fajne rzeczy. I zobaczcie, co tutaj kojarzy nam się właśnie jesienny klimat, przede wszystkim właśnie z liściami takimi żółtymi, z dynią, z naszymi właśnie grzybkami, jakąś mchem i wieloma innymi właśnie rzeczami, które pewnie jest związany właśnie jesienny klimat. No i również też nasza cytrynka też się właśnie kojarzy z jesiennym właśnie klimatem. No to co, kochani, urządzamy właśnie nasz za pomocą tych właśnie rzeczy nasz właśnie parapecik. Zobaczcie.
Dobra kochani, jak widzicie, został już nam ostatni element, czyli właśnie nasza komoda i nasz telewizor, więc jeszcze ją udekorujemy.
Dobra kochani, jak widzicie, pokazałam wam, jak właśnie urządzić taki właśnie jesienny klimat. Przygotowałam właśnie, jak widzicie, 4 stanowiska, czyli właśnie stolik, który właśnie przed chwilą wam pokazałam. Do tego pokazałam właśnie wam akurat tu przy telewizorze właśnie na szafie, jak można ładnie to też urządzić. I również też parapet. Zobaczcie, jest dużo właśnie świeczek, jest dużo ozdób jesiennych. No właśnie, dlaczego świeczki kojarzą się właśnie nam z jesiennym klimatem? No właśnie, ponieważ ten jesienny klimat z tymi właśnie świeczkami kojarzą się właśnie na taki zapach właśnie jesieni. Jeżeli właśnie kupujemy takie właśnie aromaty, tak, na przykład wanilia, cynamon, jakieś właśnie takie kojarzące się właśnie z jesienią, na przykład jabłka, dynie przede wszystkim, więc kochani, takie możecie sobie właśnie też fajną urządzić sobie właśnie taki klimacik. Do tego właśnie udało mi się, jak widzieliście, właśnie różne takie fajne, ciekawe ozdoby. To akurat są sztuczne właśnie ozdoby, no ale kochani, takie możecie sobie właśnie tylko kupić. Jakieś właśnie kamienie, jakieś właśnie doniczki. Zobaczcie, jak udało mi się ładnie, jak widzieliście, urządzić tą właśnie doniczkę. Jak widzicie, naszą świeczką. I zobaczcie, jaki to jest aromat, bo zobaczcie, mamy do tego takie sztuczne jabłuszka, mamy właśnie nasze dynki, mamy przede wszystkim cytrynę, pomarańcz, przepraszam bardzo, pomarańcz, tak? No i najważniejsze, tak? Laska cynamonu, tam właśnie się zawsze kojarzy się z naszym właśnie jesiennym klimatem. Oprócz tego szyszki, jakieś właśnie żołędzia, kasztany przede wszystkim właśnie nam się kojarzą z jesiennym właśnie klimatem. Tak właśnie się prezentowały właśnie moje przyrządzenie. Oprócz tego, jak widzieliście, jak to powiedzieć, moje łóżko, które jest przyrządzone też wieloma poduszkami, właśnie pluszakami, kocami właśnie ciepłymi, gdzie właśnie też się właśnie kojarzą właśnie z jesiennym klimatem. I jak wiem dobrze, to ja jestem fanem właśnie poduszek takich właśnie jesiennych i bardzo lubię, bardzo lubię takie różne Biblotki. <laughs> Takie właśnie fajne, śmieszne, w różnych kształtach właśnie te poduszki, czy na przykład w kształcie jakiejś kropli, czy na przykład w kształcie serduszka, albo jakiegoś właśnie ust. Tutaj też jak widzieliście. No i kochani, jeżeli kojarzycie te nasze pampry, które właśnie w poprzednim odcinku pokazywałam, no to kochani piszcie w komentarzach. No i właśnie też piszcie w komentarzach, jak wy urządzacie właśnie ten swój jesienny klimat, jak wy wprowadzacie ten jesienny klimat, gdzie możecie sobie naprawdę fajne rzeczy sobie właśnie przygotować, urządzić, sobie pokupować takie najważniejsze elementy. Do tego, jak widzieliście na ścianie, na tych właśnie moich ramkach, tych zdjęć, ten cały mój album, można powiedzieć, powiesiłam takie właśnie lampy LEDowe. No właśnie, kojarzycie też właśnie, gdzie możecie sobie właśnie kupić w Kiku, w Pepco, czy na przykład w innych również też sklepach. Te akurat kupiłam w Pepco, bo one są najtańsze, one kosztują 10 zł, więc akurat mam raz, dwa, trzy takie właśnie rodzaje tych lamp LEDowych, więc wydałam za nie aż 30 zł. Więc kochani, możecie naprawdę pojechać do takich właśnie sklepów tańszych i naprawdę są mega, mega rzeczy. Uwierzcie mi, większość rzeczy, które przedtem Wam pokazałam, nie udało mi się to zrobić, zrealizować, ponieważ to jest troszeczkę za dużo. No właśnie, kochani, wiem dobrze o tym, że jesienny klimat, przygotowanie, takie przyrządzenie tak właśnie z świątecznymi, tak, ozdobami, to też umiarkowo, tak właśnie jak najmniej, wtedy też to ładnie klimatycznie też to wygląda. Im więcej, tym troszeczkę gorzej. Jak widzicie, wykorzystałam bardzo dużo właśnie świeczek, jakichś właśnie różnych takich właśnie sztucznych kwiatów, czy coś, więc kochani, tak właśnie się prezentuje właśnie nasz klimat jesienny. Tak właśnie urządziłam właśnie mój jesienny klimat w moim pokoju i uwierzcie mi, teraz naprawdę czuję taką właśnie świeżość właśnie i świeże właśnie poduszki, te właśnie poszewki świeże, do tego właśnie świeży koc, wszystko jest fajnie, fajnie przyrządzane i do tego właśnie piękne, świeże, aromatyczne właśnie świeczki kojarzące się właśnie z jesiennym klimatem. Kochani, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, no to strzelcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków związanych właśnie z jesiennym klimatem. No właśnie, to nie koniec, jeżeli chodzi o jesienny klimat, ponieważ będzie związany też również i z przepisami, więc kochani, szykujcie się na kolejny taki właśnie kulinarny odcinek, który dla Was mogę przyrządzić. I również zachęcam właśnie też wejście na moje poprzednie właśnie odcinki, więc kochani, jeżeli właśnie oglądacie, a nie subskrybujcie, to kochani subskrybujcie ten kanał, klikajcie ten tutaj czerwony przycisk na dole właśnie, żeby był szary dla Was i żeby właśnie wasze kolejne odcinki Was nie ominęły. No, jeszcze raz. Kochani, klikajcie ten właśnie czerwony przycisk, ten szary, żeby właśnie wasze odcinki nie ominąć, więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, więc naprawdę będzie związany też właśnie odcinek kulinarny i również postanowiłam, że będzie jeszcze jeden odcinek taki właśnie rękodziełami, więc weźmiemy kilka fajnych właśnie rzeczy. No i pokażę właśnie, jak można właśnie zrobić z tych właśnie rzeczy, które właśnie przedtem zrobiłam. Udało mi się naprawdę mega, mega to przygotować, więc kochani, strzelcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków i subskrybujcie ten kanał, więc kochani, klikajcie, klikajcie, nie oglądajcie, nie wyświetlajcie wam, więc kochani, klikajcie ten czerwony przycisk, żeby był szary. A ja się żegnam w tym odcinku z naszym właśnie takim słońkiem trąbalskim, który pewnie też w takim naszym jesiennym klimacie daje nam aromatu, więc to kochani, a ja z wami się właśnie żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!